Witam w kolejnym filmie na moim kanale, jestem Maxim, a to jest kolejny odcinek z Kitty i po półtorej miesiącu jest w końcu dwunasty chapter i dzisiaj ze mną Unek i będziemy testować ten chapter, więc możesz się przywitać czy coś.
A. Hmm. Półtora mi...
No.
Nie wiem, coś. <laughs>
A, okej, spoko, nice.
Super. Super komentarz.
Mam nadzieję, że będzie cię słychać.
Milek z gry pytał. Taka szyszka.
Mam nadzieję, że nie będzie tak jak ostatnio. No i mamy dwunasty chapter.
Taka szyszka.
<laughs>
Steven, Steven, Steven in Universe. Easy.
No, daj normal.
Wiesz, bot inteligencji będzie. Zauważyłeś, że ich mózgi to są normalnie rozpłaszczone? Są płaskie. Są dwuwymiarowe, więc są słabe.
O, i mamy cutscenkę.
Czemu to jest psi patrol?
Yy, no. Dajcie mi tutaj przeczytać. We must keep on. Ja tego nie...
Ej, to, to dosłownie wygląda jak psi patrol, tylko jest jeden problem. A nie ma po pierwsze yy, zjeżdżalni dla nich, a po drugie nawet się nie pytaj, skąd to wiem.
Spoko. Jakby nie fajnie, że...
Okej, tu potrzeba wręcza.
Dobra, spoko.
Okej.
Jakby...
Kitek się już pojawił.
Jakby fajnie, że mi się udało cokolwiek przetłumaczyć. Spoko.
Okej. Przetłumaczyłem w głowie, tylko tak szybko leciałem, że będę musiał tak zobaczyć na live.
Okej, to jakieś takie przedmioty są potrzebne.
Pan Kitek utknął w ścianie.
O. Co, tutaj jakiś hydrant się rozwalił.
To tak, mówiłem, że trzeba hydrant naprawić. Nie, jednak jest zjeżdżalnia z Paf-Pafu.
Wręcz. Tutaj coś będzie, tutaj coś będzie. No tak, mnie oszukać. Naprawdę za schodami nic nie było.
Okej. Okej, mój kot, kot, mój kot, nie mój kot, tylko kot już zaczął mnie gonić.
Jak coś to mam to do klatki, więc jak będzie potrzebne gdzieś, to mi powiedz. Ok, tutaj jest telewizor.
Okej.
No spoko.
Kotek dostał raka mózgu. Pójdzie dosłownie tam, gdzie ja chodziłem.
O! Aha. Ja mam śrubokręt jakiś.
No to od śrubokrętu od śrubokrętowania.
Okej. Tutaj to można przesuwać.
Tu jest guzik.
Ciekawa funkcja. Hmm.
Tu jest potrzebny młotek? Hm.
Nie wiem nawet gdzie ja mam sko skoczyć, gdzie ja mam przejść tędy. Jaki jest...
Okej, kot tak stoi.
Jaki jest cel tego miejsca? A dobra.
Wiem, łom.
Okej, tutaj trzeba przejść, dobra. Jestem...
Ha, kotek, wykiwałem cię.
O, tu... Czemu ja to chciałem...
Wykiwałem kocianga.
No, otwieraj to!
Kocianga, kocianga.
Czemu... O, działa w końcu. No. Co mi się tak zacina? Nie mogę nic otworzyć w ogóle.
Masło.
No, tego tutaj otworzyć nie mogę. Halo, co?
Okej, tu jest telewizor.
To jest jakieś popsute ewidentnie.
Tu jest... Aha, oni tutaj przed chwilą stali. Nie wiem jak to działa, a tu jest jeszcze dziura. Tu jest wejście na tą wieżyczkę.
Ja mam młotek jakiś. Okej, tutaj jest to jeszcze potrzebne. Mam...
Ale to było przycięte.
Jest gdzieś potrzebne coś a la cebula? Jakąś cebulę znalazłem.
Nie, nie wiem, gdzie jest potrzebna cebula. Śliwka pusta. No.
Siema.
Skąd masz cztery itemy w ekwipunku?
E, kupiłem za Robuxy. Bo mnie stać.
No to rozwal tym młotkiem tutaj to. Masz młotek.
A tutaj?
Tu.
Jest ten. Oj.
Jedno jajko.
A to jest...
Lecimy je postawić.
To jest cebula.
Nie, to nie jest jajko, tylko worek. Co ten kot tam robi? <laughs>
A. No ma faktycznie ma ten worek. To tutaj trzeba stawiać. Czekaj, idę hyd- ja idę naprawiać hydranty.
Aha, to jest pułapka, się zastanawiam, co to jest.
I... A tutaj coś jest...
Naprawię hydranty.
A to jest... Tutaj coś jest potrzebne? Nie, okej.
Nie, hydrant.
Okay. Wygląda, jakby było coś potrzebne.
Super, nie mam zgubionych klatek, więc jest sobie fajnie.
A, a te hydranty mi coś dają?
Jak są zgubione klatki, to twój stream jest słaby. Co?
Pytałem, czy... <gasps> Idź sobie, Kitty. Ja pytałem, czy te hydranty coś dają.
Nie, na pewno gdzieś wodę odpalą, pewnie w czajniku.
<laughs> A, no, jak ten Kitty tutaj prze...
Okej, co? W czajniku odpalam wodę.
A dobra, on chyba tam tą deską przeszedł, dobra, nie, nieważne, ja, ja nie pytałem o nic.
Hmm. Ej, wiedziałeś o tym, że przez mój mikrofon mój głos jest taki dziecinny?
A, spoko.
Ja chyba nie mam inny głos. Bo kiedyś sobie właśnie patrzyłem na streamie i mój głos jest dosłownie inny. I się takie, czekaj, kto to jest? Ja tej osoby nie znam. To się okazuje, że to był mój głos. Tylko taki popsuty.
Aha.
Znaczy nie popsuty, tylko mikrofon jest popsuty.
To jest chyba żadnych hydrantów nie ma. Aczkolwiek zapewne będą. Tylko jestem jakiś głupi.
Zupełnie tu się pali.
Co, pali się gdzieś?
I potrzeba tutaj gaśnicy.
Ja nie mam gaśnicy. Czy tutaj jest...
Masz czy nie?
Nie mam. Okej, tutaj jest to do klatki.
O.
Niepotrzebnie to wyrzucałem.
Jajko do klatki? Nie.
Nie, ten... Jak on się nazywał? Ten pilnik do metalu.
Okej, co ten kot robi?
Co robi kot? Nie wiem. Może nas łapie na przykład?
Nie wiem, jest Bożydarem.
<laughs> Co?
Bożydar.
O, znalazłem pilnik do metalu.
Nice.
Połączyłem, połączyłem jajko z mięso z szynki. Znaczy zrobiłem żarówkę z szynki cyberpunk.
No.
Teraz tu wklejasz muzykę cyberpunka.
Co?
Co ty tam masz? Śrubokręt?
No tak.
A po co jest złom?
Yy, nie wiem, ale pewnie się przekonamy. O, tutaj jest potrzebny. W tym domku.
<laughs> Jakie to było przewidywalne. O. Super. Ziemniaki. Stra... Pistolet tam musisz odłożyć.
No.
Chodź.
To przecież ja tutaj byłem.
Tutaj trzeba odłożyć.
A domu.
Ewidence.
I co mi to? No.
Super. Właśnie nie wiem.
Jakby fajnie, jeżeli to mi coś dało, super. A.
Bardzo dużo.
No. A tutaj co? Aha, tutaj. Ej, chyba teraz gaśnicę dostaniemy. Albo klucz.
Tak. I... Gdzie?
I co? Co dostaliśmy? Z tego czegoś?
Masło maślane.
Okej.
Gdzieś coś się za wanki blokowało.
Oskamowali nas.
No, dokładnie. To jest guzik.
Teraz może tutaj z tyłu coś będzie. Czerwony klucz? Nie.
Roblox i jego kloskóweczka.
Co? Ej, widzieliśmy...
Eee, mamy mały problem. Kot jest na górę, bo widać przez cień. <laughs> Oczywiście zapomnieli włączyć futurę. I mi się znowu myszka rozłączyła.
Ej, widzieliśmy gdzieś jakiś czerwony klucz na przykład, czy coś?
Nie wiem, parówka z szynki.
Co?
A, szynka, pomóż mi. Szynka, parówka z szynki.
Nie wiem totalnie, o co ci chodzi.
Nie wiem. Pomóż mi po prostu.
Ale w czym mam ci pomóc?
Ja nie. Możesz mi od, od, no. Klatka.
Co? Tutaj coś będzie?
Nie, czekaj, to sobie obejrzę.
Może? Czemu tutaj nic nie ma? Albo co ja mam teraz zrobić tutaj?
Pomóc mi.
W czym? Wiesz, może gdzie...
Skaza!
Wiesz, znaleźć miejsce, gdzie...
Pomóż mi.
<laughs> Nie! Czemu ty to powiedziałeś? Nie! Why?
Skaczę.
Nie.
Proszę.
Nie, no dostanę, dostanę ograniczenia z YouTube'a.
Skaczę.
O nie, najgorzej.
<laughs> Dlaczego? I to powiem na live jakoś nie mam.
A, no spoko. Szybko, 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 szybko. Jest! Uratowałem się! Jaki fart, że teraz...
To uratujesz może jeszcze mnie.
Jakby wpadłem w... Czemu nie powiedzieć, że, że cię Kitty złapał?
No, powiedziałem już ponad pięć razy.
A, spoko. Jakby, bo, bo ja wpadłem w pułapkę, a i Kitty w tym czasie poszedł spać, się ledwo co uratowałem. To jest największy fart ever. Tutaj coś jest potrzebne. Tutaj coś jest...
Nie wiem, szyszka.
E, Szyszka?
Come down, go to sleep. No one is here.
Nie, przestań. YouTube jak coś, to ja nie odpowiadam za to, co ta osoba tutaj mówi, więc jakby no.
E, no.
Więc to nie moja wina za to, co tutaj się dzieje.
Nie jestem debilem, nie jestem masłem.
Co? Hmm. No. Tutaj ewidentnie to trzeba tutaj jakby...
Ewidentnie sam musisz sobie robić, ponieważ my stoimy... A, okej. Klucz ci zniknął na moich oczach.
Aha. Naprawdę ja tutaj klucza nie zauważyłem. Naprawdę jestem aż tak ślepy.
Tak. Jest, bo koło szafki. <laughs> Kolega mi coś wysłał i to włączyłem i waliło mi tego.
Ja mam gaśnicę, więc tyle dobrze.
Okej, uwolnij mnie.
Czekaj, bo tutaj jeszcze jest to potrzebne do klatki. Ja to nie...
Uwolnij mnie!
Dobrze, tylko znajdę to do...
Uwolnij mnie!
Uwolnię cię, jak przestaniesz dziwne dźwięki wydawać.
Czas transmisji na żywo jest wyłączony. Hmm.
Wy se chyba żartujecie. Wy se chyba żartujecie, twórcy.
E, we'll be right back. Hello, this game is very... Co?
Hej. Poczekaj!
Yy, jakby spoko.
Poczekaj, pójdę do kibla. Co?
Jestem teraz załamany.
Też, yy, poczekaj, idę do kibla, bo... Mhm. Taki problem jest.
Hmm. Dobra, to ja chyba będę kończył ten odcinek, chyba. No. Dobra, więc to by było na tyle z tego odcinka.